Siemanko, siemanko, dzisiaj jesteśmy w terenie, jesteśmy na mojej altanie. I tutaj Wojtuś jest, pokiwaj. Super, idealnie, Wojtuś kiwa. Ja... Nie.
Ale nie będą
Tam moja koleżanka zaraz przyjdzie. Więc poczekamy na nią. Tutaj z motorem. Zamknę sobie drzwi. Tam jest mój dom. E, ogólnie pytaliście mnie, czy mm, chciałabym zrobić Q and A, więc postanowiłam, że zrobię Q and A, ale sporo ludzi nie chciało Q and A, a chciało, ym, żebym pokazała swój dom. Chociaż, że go widzieliście. Oho. Tutaj akurat, cicho. Tutaj akurat deszcz u mnie pada, więc możecie słyszeć różne, różne takie dziwne głosy. Może sobie kamerę postawię. Tak, to zatrzymać ją. Bo słychać różne dziwne głosy, także mniej więcej takie. Tutaj auto właśnie przejeżdża. O, super. To auto będzie w internecie, fajnie. Um, No i chciałam tylko powiedzieć, że tutaj może mnie źle słychać, bo jest e, duże echo. I no nagram Q and A i, i nagram, pokazuję swój dom.
Nie. Idzie Nikola. Idzie, idzie.
Tam jest moja koleżanka, właśnie zamknęła drzwi. E, no więc mam nadzieję, że Wam się spodoba, ponieważ yy, już jest,
Idzie, idzie. Nie,
już jest, tam jest właśnie, tam jest, nie wiem, czy ją widać, może zrobię zbliżenie. O, o właśnie tam, o właśnie tam idzie, więc jak mówię, nagram,
Hejo! Chodź do chodź do domku.
siema, nagram właśnie Q and A i e, pokazuję swój dom. Jest Nikola.
U nas pada deszcz i u mnie.
Deszcz pada, tak. Właśnie mówiłam, że jakbyście słyszeli jakieś takie dziwne hałasy, to właśnie deszcz i niektóre samochody. A to jest moja wiewiórka. Nie wiem, czy ją widać.
Jura.
To może tam wiewiórkę? Kupiłam na odpuście. Dobra, no to wchodzimy do domu. A nie do garażu?